Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
Obiecałem, drodzy Państwo, dziś w poranku siódma dziewiąta okienko kulturalne, okienko filmowe i teraz właśnie czas na to okienko. Dziś do kin wchodzi film Nędzarz i Madame, który to film pokazuje drogę Adama Chmielowskiego, znanego w kościele jako brata Alberta, świętego brata Alberta. Przy telefonie pan Piotr Zajączkowski, odtwórca głównej roli z tegoż filmu. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich słuchaczy i pana.
Panie Piotrze, z ręką na sercu, ja jeszcze filmu nie widziałem. On wchodzi dzisiaj do kin, wiem, że były pokazy przedpremierowe, ale jeszcze tego, tej produkcji nie widziałem. O czym opowiada najpierw, trochę tak ogólnie zapytam, obraz Nędzarz i Madame?
Film opowiada przede wszystkim o buntowniczym życiu Adama Chmielowskiego, o tym jego etapie życia, w którym nie jest jeszcze świętym, a momencie, w którym poszukuje swojej drogi, tego, co chce w życiu robić, co będzie robił i tego, jak mu, jak mu to wszystko zostanie <laughs> pokazane przez Boga.
Jak przygotowywał się pan do tej roli? Bo tak jak pan mówi, no trochę znamy brata Alberta już jako tego świętego względnie, jeszcze gdzieś tam jako e, uczestnika powstania, e, ale ten obraz e, wcześniejszej drogi Chmielowskiego nie jest do końca nam znany, także tym, którzy słyszą o nim w kościołach przy okazji wspomnienia liturgicznego, czy e, przy okazji jakiejś inicjatywy związanej z bratem Albertem.
Mhm. No właśnie to jest fenomen tej postaci, to znaczy fenomen tej postaci polega na tym, że e, dzisiejszy świat wmawia nam, że żeby być znanym, rozpoznawalnym, istotnym w świecie, trzeba mieć sławę, pieniądze, zaszczyty yy, i tak dalej. I w zasadzie Adam Chmielowski to wszystko miał w tamtym czasie. Ale najciekawsze jest to, że nie zapamiętujemy takiego Adama Chmielowskiego, tylko kojarzymy brata Alberta, czyli człowieka, który, który oddał się i stał się najmniejszym ze wszystkich. To jest niesamowite w tej postaci. A jak trwały przygotowania? No, najważniejsze to było chyba w sobie znaleźć takiego brata Alberta, a wcześniej Adama Chmielowskiego, to znaczy zauważyć, że jest się też buntownikiem, też człowiekiem, który chciałby więcej niż może czasami, i szukanie w tym wszystkim Boga.
Zastanawiam się głośno, bo to nie jest taki film czysto hagiograficzny, który często widzimy gdzieś w katolickich telewizjach czy w katolickich produkcjach o świętych, gdzie e, ci święci są bez skazy, bez żadnego jakiejś takiej swojej wręcz natury.
Mhm.
Tutaj, z tego co czytałem w recenzjach, Chmielowski pali cygara, kocha się w Helenie Modrzejewskiej, uwielbia galopady na koniu, jest od czasu do czasu hulaką, ma depresję, no krótko mówiąc, człowiek z krwi i kości.
Tak jest, tak jest. Tak pisał, tak pisał chyba z tego, co kojarzę, Piotr Zaremba i ten, ten, te, ta jego opinia bardzo mnie właśnie ucieszyła i naprawdę Pokazała istotny punkt tej postaci, to znaczy ten Adam Chmielowski, którego pokazujemy w filmie, zwraca uwagę nam na to, że każdy z nas, kto może być, może być później świętym, nieważne jakie miał życie wcześniej, to znaczy jeżeli znajdzie swój moment, nawróci się, znajdzie drogę do Boga, to, to może liczyć na świętość, nieważne co go wcześniej spotkało, więc ten film daje przede wszystkim ogromną nadzieję na to, że każdego, naprawdę z najgorszego, z najgorszego momentu w swoim życiu możemy wyprowadzić później dobro.
Tak. Zastanawiam się właśnie trochę na przekór, albo szukając może dziury w całym, czy to jest też film dla odbiorcy spoza kościoła, albo z, k, dla kogoś, komu dzisiaj nie po drodze jest z kościołem?
Jak najbardziej, jak najbardziej. Ta postać jest szalenie uniwersalna, to znaczy yy, staraliśmy się zrobić właśnie coś takiego, co będzie przede wszystkim uniwersalne. Yy, wielu widzów może rozczarować to, że nie będziemy widzieć co chwilę postaci, która będzie odmawiała różaniec lub, lub modliła się w inny sposób do, do Boga, ale będziemy widzieć osobę, która naprawdę jest daleko od tego Boga. Yy, myślę, że nie będzie tam sytuacji, w której yy, film opowiada o, o świętym, o, o tym, ale nie jest to coś, co, do czego przyzwyczaiło nas kino katolickie. To jest naprawdę w pewnym sensie można użyć słowa nowatorskie <laughs> kino katolickie, bo jest to naprawdę zupełnie inna powieść, ale tego oczekiwał chyba format tej postaci.
Mhm. A mówił pan o tym, że szukał pan w postaci Adama Chmielowskiego, brata Alberta, czegoś inspirującego też dla siebie jako człowieka i jako aktora.
Tak.
Co pan znalazł w tym życiorysie i przy okazji kręcenia filmu i pewnie przy okazji kilku lektur dotyczących tej postaci?
Mhm. Najciekawszym chyba kluczem do zrozumienia tego, co dla siebie znalazłem, było to, że zauważyłem, że w każdym z nas jest taki Adam Chmielowski. To znaczy zauważyłem, że żeby dojść do tej postaci, nazwać ją w sobie, zdefiniować, poznać, trzeba zauważyć, że i we mnie jest buntownik, ktoś, kto poszukuje, ktoś, kto szuka wolności do, ktoś, kto cały czas stawia pytania, ktoś, kto chciałby więcej, dalej, szybciej. I jeżeli znajdziemy w sobie drogę tą, jaką, jaką, jaką jest bycie Adamem Chmielowskim, to nagle okazuje się, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby stać się świętym, właśnie Adamem, bratem Albertem. Trochę może zawilę, ale odnalezienie w sobie tego Adama Chmielowskiego, tego właśnie buntownika, tego człowieka niepokornego dało, mam nadzieję, dobry efekt.
Mhm. Ja nie chcę zdradzać, zresztą sam nie wiem, ale nie chcę, żeby pan zdradzał zbyt wiele z fabuły, bo odsyłamy do, do kin wszystkich naszych słuchaczy, ale na czym polegał ten bunt, ta niepokorność Chmielowskiego, o której mówimy? I czy to jest tak, że on z niej musiał zrezygnować, musiał się jakoś od niej oderwać, odkleić, czy tylko ją przepracować w sobie, by, by, by trochę zmienić ją w świętość? No i czy, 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 czy da się pogodzić tutaj ten bunt, tę niepokorność i tę świętość trochę w domyśle idealność jako taki wzór do naśladowania?
Mhm. Może zbyt krótko odpowiem, ale on wybrał większą wolność.
Mhm.
To znaczy On w tym, co robił, czuł się wolny, czuł się spełniony, czuł się zadowolony, ale cały czas mu to było mało, to cały czas mu nie dawało pełnej satysfakcji życia, nie czuł smaku tego życia. I to zrozumiał i to chyba było tym, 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 tym kluczem w tym wszystkim.
Jak rozumiem, ten film głównie skupia się na tym okresie życia buntowniczym.
Tak jest, tak jest. Tak naprawdę y, okres, w którym widzimy brata Alberta jako tego pomocnego, y, tego, tego, który niesie pomoc, staje się dobry jak chleb, y, to już jest, y, myślę, opowieść na kolejny, na, na zupełnie drugi film. Tu skupiamy się na tym, na tej drodze do świętości.
Bardzo ciekawie opowiada pan o tym filmie. Nędzarz i Madame od dziś w kinach, chyba we wszystkich kinach, bo widziałem, że i w tych dużych multiplexach, i w małych lokalnych kinach ten obraz jest emitowany.
Tak jest.
Jeśli ktoś ma ochotę, no to myślę sobie głośno, że to dobry czas za oknem, szaro i ponuro, taka wycieczka, taki krótki spacer. No i wizyta przy okazji filmu, którym, jak mówił pan Piotr, jest i trochę opowieści o świętym, ale też opowieści o człowieku z krwi i kości, także świętym, przy okazji trochę nieco niż wyłącznie takim hagiograficznym obrazie. Piotr Zajączkowski opowiadał Państwu, odtwórca roli ojca brata Alberta, wcześniej Adama Chmielowskiego. Dziękuję serdecznie, panie Piotrze, za tę zachętę do wizyty w kinie.
Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że film zaspokoi wszelkie oczekiwania, a na pewno będzie wielką przygodą dla oka, bo obrazy w tym filmie są iście malarskie.
I tego się trzymajmy. Dobrego dnia, panie Piotrze. Do usłyszenia, do zobaczenia na ekranach.
Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia na ekranie.
Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.